Hej, cześć, siemano, z tej strony Araulen i witam was bardzo, bardzo serdecznie e, w nowym filmie na moim kanale. I w sumie nie spodziewałem się, że, że jeszcze do tego dojdzie, że jeszcze to powiem, że jeszcze po prostu będę face to face z kamerą. E, jednakże mam dla was newsa. Otóż, jak mnie śledzicie, albo i nie śledzicie, ale w tym wypadku musielibyście mnie śledzić, mm, zapowiadałem na dwudziestego ósmego listopada mm, coś, z czego powinniście być generalnie zadowoleni. E, I w sumie sporo przygotowań do tego poczyniłem, żeby być w miarę ogarniętym na tego dwudziestego ósmego listopada. Więc jest oto ten film. Wow. Sprawa wygląda tak. Araulen jeszcze nie powiedział ostatniego słowa. Nie, nie, nie. Przemyślałem sobie wszystko. Po prostu jakby odpocząłem trochę od tego wszystkiego, ogarnąłem sobie to i tamto i po prostu chcę spróbować jeszcze raz. Tak, po prostu mm, myślę, że jeszcze co nieco do zrobienia na tym YouTubie mam. Poza tym jednak sprawia mi to sporą frajdę, wtedy tylko gdy, gdy po prostu robię to nie z przymusu, lecz, lecz z takiej własnej, własnej chęci. Dlatego też po prostu będę starał się nagrywać w weekendy, wtedy kiedy mam czas, i publikować to w tygodniu. Myślę, że to będzie sensowna opcja. Po raz kolejny próbuję wystartować z jakimś tam, z jakimś tam ym, harmonogramem publikowania tego, ale nie takim konkretnym już, bo nie będę określał wam konkretnych dni, po prostu musicie śledzić ten fanpage e, i, i, i ewentualnie kliknąć tam taki dzwoneczek, żeby wam pokazywało powiadomienia, gdy, gdy wrzucę jakiś film, no bo inaczej tego nie rozegram. Nie znoszę pracować według konkretnego harmonogramu, nie potrafię, te filmy wychodzą wtedy naprawdę bardzo, bardzo słabe i myślę, że to nie ma sensu, żeby, żeby, żeby coś takiego kminić. A także no tak to wygląda. W sumie wideo może być trochę, trochę ciemne, ale, ale no, trzeba jakoś przeżyć. Zapomniałem oświecić dodatkowego światła. Słuchajcie, co mnie jeszcze do tego skłoniło? Skłoniło mnie też to, że moja pracownia w końcu, w końcu jakby tam powstaje i, i wiosną będę mógł tam już zasiąść i po prostu gadać do was, grać, pracować w całkiem innym miejscu. Tam, gdzie będę miał dużo więcej przestrzeni, gdzie zaaranżuję to sobie według własnego konceptu i będę czuł się jak ryba w wodzie po prostu. Także to też mnie jakby tak dodatkowo motywuje i dlatego też taka decyzja. Przede wszystkim Naz- mogę to nazwać takim jakby wersją dwa zero tego kanału. Dlaczego? Dlatego, że content delikatnie się zmieni. Po prostu Araulen to teraz nie będzie tylko i wyłącznie farma.
Chcę się też troszkę zainteresować grami indie, które jak dla mnie naprawdę są ciekawe, niektóre z nich. Można znaleźć naprawdę fajne produkcje, które naprawdę potrafią zaciekawić. I nie mówię tutaj o jakimś symulatorze kromki chleba czy, czy czegoś innego dziwnego, ale o takich naprawdę sensownych grach indie. I na tym będę chciał się też skupić. Myślę, że w Polsce segment gier indie nie jest jeszcze na tyle rozwinięty, na ile e, można by było to zrobić. Dlatego ja chciałbym tutaj też troszkę mm, tego spróbować. Zdaję sobie sprawę, że wyświetlenia na początku na pewno nie będą fajne, ale postanowiłem sobie też, że jakby nie będę zwracał na to specjalnie uwagi, mm, tylko po prostu będę robił swoje i myślę, że z czasem widownia się nauczy i będzie napływała też kolejna. Także mam jakiś koncept na rozwój tego kanału. Farma zostaje na pewno, ale nie w takiej ilości jak była. Na pewno farming będzie się pojawiał, siedemnastka. Będę próbował jakoś tam w miarę ciekawie ten, ten, ten materiał ogarnąć. Jak mi to wyjdzie, zobaczymy. Myślę, że jak chcę i mam odpowiednią ilość czasu, to potrafię zrobić naprawdę ciekawy film i będę próbował. Kiedy startujemy z nowym contentem? Dziś mamy dwudziestego ósmego listopada. Umówmy się poniedziałek dwunastego grudnia. Mam nadzieję, że to będzie Wam się podobało. Mam nadzieję, że są i tacy, którzy jeszcze się ucieszą z mojego, powiedzmy, powrotu, bo wiem, że i są tacy, którzy, którzy liczyli, że ten człowiek po prostu już się zamknie i e, więcej się nie odezwie, także no serdecznie wam współczuję, ale jeszcze troszkę mam tutaj do zrobienia, także dzięki za oglądanie, dzięki za wysłuchanie tego mm, i, i do zobaczenia już niedługo.